Faszystowskie kolumny. Proszę Państwa, jakże symboliczny moment, pokazywany tyle razy w kronikach filmowych. Żołnierze niemieccy łamią szlaban Rzeczpospolitej Polskiej. Zaczyna się druga wojna światowa. A godło państwowe, które usunęli ze szlabanu, tak jak to mieli w swoich instrukcjach, kładą na samochód jako trofeum.
Widzisz? Tam dalej, Marcin, wiesz, tam ci Niemcy to są.
Czują się silni, czują się
Polakiem czy Niemcem?
bezkarni.
Neutralnym. Tak się nie da. Będziesz moim statywem, <laughs> jak nie chcesz być ani Polakiem, ani Niemcem.
Z pozycji w głębi wyrusza grupa spieszonych kawalerzystów wspieranych przez polski samochód pancerny. Niemieccy żołnierze odstopowują działo,
Widzisz, Marcin, tam? Co Niemcy robią? Działo tam.
zajmują pozycję.
Gdzieś działo tam.
Polski kontratak dostał zmasowany ogień.
O, ma
Trafiony. Polski samochód pancerny G34 staje w
Kto wygra?
głębi pozycji. Wspierają atak Polaków kolejni żołnierze pancernego dywizjonu.
Niemcy starają się zepchnąć oddział polski jak najdalej, podsuwają bliżej działko przeciwpancerze. Jest kolejny rzut, pistolet nie zdaje trafić niemieckiego działa.
Nie bój się. Teraz tam.
Niemcy próbują wciągnąć zasadzkę.
No, no, no. Tak, na wojnie to byś nie przeżył, bo ci coś w nos to by ci wpadało coś do oka.
Armaty przeciwpancernej oraz gniazda karabinu maszynowego.
No nie, to nie jest granaty zasłona dymna.
Mogę? Tak?
No.
Sorry, sznurek jest. Dobra, sznurek wezmę. O, będziemy zaraz zadymieni.
Ostatni samochód pancerny został.
Kamila, <laughs> zatkaj nos.
Zasadzeni.
Polacy dają się złapać niemiecką pułapkę.
<laughs> A tamci to mają ten na tym motorze.
Śmierdzi, co?
Ale fajne. Krzesełko?
No na krzesełku, bo niektórzy żołnierze <laughs> Marner.
Reżyser.
O kurczę, za dużo dymu. Przesadziłem dzisiaj. Nie, chyba mnie to nie rusza. Fajnie.
Ogień niemieckiej artylerii staje się niestety tragicznie celny.
No bo to jest początek kraju.
Na razie nic nie ma.
O, tutaj już ranny.
Polska artyleriera w dalszym ciągu trwa, wspierana przez swoje wozy. Ranni momentalnie odwożeni są na tyły przez łączników na motorach.
No uciekają, żeby ich nie
Oni dowożą również amunicję. Niestety przewaga strony niemieckiej jest coraz bardziej odczuwalna.
On ciągle jeździ tym motorem.
Co? Słucham?
On ciągle jeździ tym motorem i marnuje paliwo. I woda nie. O, PKR, tylko ściana.
Kolejny celny strzał i ostatni samochód pancerny po polskiej stronie zaczyna płonąć. Pozostaje przetrwać. Trzeba sprawdzić, czy nie ma rannych kolegów w wozie. Chyba zginęło.